Dzień dobry w sobotę. Dziś o poranku delektuję się w tej oto przestrzeni z takimi oto widokami. Widoki te w życiu dostępne są dla nielicznych. I to tylko nieliczni mogą ich doświadczyć. A doświadczają zawsze wtedy, gdy decydują się wejść na swój szlak w życiu, zboczyć z tego głównego szlaku, którym podąża większość. Wejście na swój szlak autentyczności prędzej czy później doprowadzi cię do tego, iż będziesz mógł delektować się takim widokiem. Do tego potrzebna jest odwaga i zaufanie, bo nigdy nie wiesz tak do końca, co na tym szlaku cię spotka. Ale to, co mogę ci dzisiaj powiedzieć, i to to, iż zawsze na tym szlaku znajdziesz też odpowiednie wskazówki dla siebie. Gdy się zatrzymasz, przemówi do ciebie twoja intuicja i będziesz wiedział, co robić dalej, jak i dokąd podążać. Początkowy trud wynagrodzą ci te oto widoki, gdy zdecydujesz się po nie sięgnąć. Warto. Naprawdę warto.
I jak najwięcej autentyczności w waszym życiu wam życzę.